Witajcie moi drodzy. Zobaczcie, jaki piękny mamy dzień. Jaką piękną mamy aurę. Niespodziewanka. Wczoraj chmury grad, a dzisiaj piękna zima. No ale nic, kawałek coś tam podziałaliśmy. Tu mamy tą ścianę wyciągniętą już też do nadproży. Zrobiliśmy jeszcze jedną warstwę tutaj, kawałek winkla tu wyciągnęliśmy. Dalej już nie robimy, bo musimy zrobić tu pierwszą warstwę w pierwszej kolejności. No i tutaj też robię to w ten sposób, że nie wstawiam tutaj już żadnego małego elementu między dwoma nadprożami, tylko zrobimy jedną belkę już nad drzwiami i nad oknem, dlatego że mamy nadproże na tym samym poziomie. Więc zrobimy tu jedno takie długie nadproże. Zaszalujemy, zabetonujemy i tak to zostawimy. No i zaraz poskładamy się trochę tutaj z klejami i spróbujemy jeszcze troszkę podziałać z aligatorkiem może. Nie ponagrywam dużo w taki śnieg, ale przynajmniej coś tam spróbuję powyznaczać. Tutaj dobrze byłoby przytegować rusztowanko. No ale może poradzimy sobie z tamtego. Się okaże. No i tu garaż praktycznie te dwie ścianki małe zostały i mamy garaż na wysokości stropu. Tak jak mówiłem w dniu wczorajszym, tutaj na górę jeszcze idzie dziesięć centymetrów do murówkę, ale najpierw wybetonujemy nadproża i wtedy od razu na nadprożach też wyciągniemy sobie tą ostatnią warstwę. Ułatwi nam to później montaż obitki wewnątrz i na zewnątrz, bo będzie w co wkręcić wkręta do tymczasowego przytrzymania tego. No i myślałem, że dzisiaj zaczniemy z pierwszą warstwą. No ale co, no niestety. Lipka, lipka. <coughs> Pogody nie przeskoczymy. Dobrze, chociaż to udało nam się zrobić. Już nam tutaj nie zawiewa. Już coś tutaj widać. Pytał Kaziu, jak mierzę wysokości. No to tak jak wczoraj mówiłem, jeśli chodzi o drzwi. Tak jak wczoraj mówiłem, jak mam zaznaczony wszędzie w pomieszczeniu, na wszystkich nadprożach, na wszystkich otworach reper plus sto, czyli sto centymetrów powyżej punktu zero, to od tego już sobie mierzę odległości tak jak mam w projekcie. Jeśli chodzi o drzwi wewnętrzne, no to ja robię otwory dwieście dziesięć centymetrów od punktu zero, czyli od tego repera podnoszę się sto dziesięć i na tej wysokości robię nadproża.
Jak już tu wyjdziemy z tymi rusztowaniami, to pozaznaczam sobie już wszędzie. Na tym winklu, na tym winklu, na tamtym winklu, na tych oknach. Zostanie to też odbite sznurem traserskim, tak żeby yy, był wszędzie poziom. Chociaż tutaj nawet niekoniecznie, bo tutaj dość krótka ta ścianka jest. Więc jak zaznaczymy sobie tu repery, to na spokojnie będziemy w stanie yy, zamontować te deseczki. Powyznaczyć to sobie i też już będzie dobrze. No i tutaj też już wchodzi nam nadproże. Też nie robię żadnego kawałeczka. Mógłbym tutaj wstawić w zasadzie jakiś tam paseczek, jeszcze taką elkę wyciąć, ale zaszalujemy to sobie i zabetonujemy też razem już yy, tutaj belkę. Będzie się troszkę po prostu yy, więcej opierało. Tutaj mamy trzydzieści pięć centymetrów, trzydzieści cztery w zasadzie. No i teraz znaczymy sobie wszystkie piony do otworów. I tutaj też majster wczoraj pytał, dlaczego, czy nie można od razu docinać taśmówką ich. Generalnie można by było, ale uważam, że jest dużo więcej pracy, bo do każdego jednego trzeba byłoby przyłożyć pion. Dodatkowo one tu w tych miejscach potrafią nawet do pięciu milimetrów nie trzymać w ten sposób kąta. Więc też byłoby dość, dość ciężko to ustawić. Dużo więcej pracy na pewno niż, niż w ten sposób dociąć aligatorem i na pewno nie wyjdzie taki efekt. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja decyzja i ja chcę w ten sposób robić. Chcę to ścinać, żeby dla mnie szło to wszystko w kącie i w ładnej, idealnej linii. Dla mnie się ten efekt estetyczny też bardziej podoba. A tak to zawsze jakieś tam ząbki powychodzą. Nie ma to wpływu oczywiście na, na jakość. Ważne, żeby szerokość otworu była mniej więcej tam zachowana. Ale my zrobimy w ten sposób, no bo taką mamy generalnie ochotę. Tak trzeba byłoby każdy jeden mierzyć. Gdyby to był piórowpust, no to byłoby inaczej, bo byśmy przyłożyli tylko, założyli na pióro, kreseczkę zaznaczyli, gdzie ciąć. No i wtedy można byłoby w ten sposób robić. Z tego tytułu, że tu każdy w inną stronę jest kopnięty, no to uważam, że w ten sposób jest zdecydowanie łatwiej. Tym bardziej, że i tak trzeba byłoby przecinać, i tak trzeba byłoby przecinać. Jest kilka uszkodzonych, więc w ten sposób to wykonamy. No i co, no pada, ale nie moczy. No to spróbujemy coś tam podocinać, przynajmniej te dwa otwory okienne dociąć. Tu z drzwiami możemy się jeszcze chwilowo wstrzymać, no bo tutaj będziemy musieli rusztowanie sobie już postawić, bo ja to muszę ciąć z tej strony, z tamtej strony nie włożę aligatora. No i też już, no i to mamy świeże generalnie. To, tamto mamy świeże, więc to dotniemy sobie w dniu jutrzejszym, jak nie będzie padało. Od razu dotnę sobie ten otwór, ten kawałeczek mniejszy, to już też będzie gotowe, docięte. Od razu dotniemy sobie tamten.
W dniu jutrzejszym, jak to sobie zwiążę, bo to niby ręką się nie ruszy, ale od wibracji yy, aligatora może zerwać spoinę. Także jeszcze na dzień dzisiejszy, ze względu na pogodę, te dwa otwory okienne docinamy. No i będziemy mieli fajrant niestety. Niestety. No i ta część cała gotowa. Teraz pozbyć się śniegu. No i lecieć część mieszkalną na pierwszą warstwę. Muszę przywieźć papę. Musimy przywieźć już też kleje. Tutaj poszło generalnie nam pięć palet. pięć palet, więc dwieście pięćdziesiąt sztuk. trzy, pięć, tak jest. dwieście pięćdziesiąt sztuk poszło nam tutaj na tą część garażu. Mamy na razie przywiezione dwadzieścia dwie palety. Tutaj dość sporo nam odchodzi tego, bo trzy duże okna mamy od zera już. Tu mamy okno dwieście sześćdziesiąt centymetrów szerokości od punktu zero. Tu mamy okno między rdzeniami. I tu mamy okno od rdzenia, też duże tarasowe, więc sporo nam tutaj tego odchodzi. Tutaj mamy narożne między tymi rdzeniami, więc też tylko do parapetu murujemy. Drzwi, tam dwa okna, tam jeszcze jedno okno. No i tutaj też nie idzie po całej długości ściana, tylko yy, kawałek i później będzie taka wnęka z działówki już. Także myślę, że tych dwudziestu dwóch palet na spokojnie nam starczy. No i teraz szykujemy sobie w miarę proste kontrłatki. Poprzykręcamy je sobie w pionie i zaraz odpalimy aligator. No i może kawałek coś tam jeszcze spróbujemy yy, nagrać z tego. Od razu sobie te odpady już poskładamy na jedną paletę, te, które możemy wykorzystać, bo też musimy maszynę przestawić, tak żeby można było przymierzyć przekątne. My to generalnie mierzyliśmy i powinniśmy mieć to po rogach, ale po wmurowaniu pierwszego bloczka warto jest jeszcze to ze dwa trzy razy przemierzyć. Jest wtedy dużo bezpieczniej. No pięknie się dzieje. Elegancko. Dobra, rozkładamy się i działamy. Jedno mamy już docięte. Teraz docinamy drugie. To już nieraz było pokazywane. Rysujemy pion. W razie jest taka sytuacja. U nas było dobrze, bo tutaj mogłem spokojnie kątownik przyłożyć, ale jak nie da się przyłożyć kątownika, czyli jest taka sytuacja jak tutaj. Oczywiście mówię o takim kątowniku, no bo y, są takie, które tu spokojnie wejdą. To można zrobić to w ten sposób. Przyłożyć kątownik tutaj, zmierzyć tą odległość i tą samą odległość przenieść na drugą stronę. Tak, żeby tutaj był winkiel.
No i co? I kręcimy łatki. No nie, nie pomaga nam dzisiaj pogoda, ale jutro już ma być lepiej, więc jakoś to pokonamy. Dwa wkręty. Zdecydowanie wystarczą. No może jest trochę zabawy, ale no dla mnie o wiele bardziej się to podoba, jak jest w ten sposób to ścięte. No on coś dzisiaj brał. Rób bałwana, stróża. Co to za budowa zimą bez bałwana? <laughs> Ops. Dobra, jeden będzie miał bardzo ważne zadanie teraz.
To zależy, czy odpowiedzialne.
Bardzo.
To Marian nie nadaje się. Ty nie jesteś odpowiedzialny.
A jakie?
Na zewnątrz z kamerą stanąć.
Proszę cię.
Tutaj teraz zaraz po cięciu od razu. Od razu po cięciu zostają takie ślady po aligatorze. I ja jak zdejmuję te łaty, to jeszcze lekko sobie to docieram. A ten bit to już się nadaje do tego. Do głaskania po... nie powiem czym. Ten bit się nadaje.
O to
Którego tniemy teraz?
Żadnego.
poduszkę muszę być uczyć. <laughs> Ja ci duszę. Marian kochać, Marian obciąć dwadzieścia centymetrów.
<laughs> Dobrze to się nagrało.
No.
<laughs>
No to wiedzieć, jaki Marian jest.
No.
No i obstawić, nie?
Tak. O, i leciutko zniwelować i teraz, i teraz to wygląda naprawdę ładnie i estetycznie. Na pewno przy montażu okien nie będą narzekać. Tu jeszcze będzie dołem doklejka. siedem i pół centymetra.
No. I ten temat jest gotowy. No zdecydowanie lepiej to się robi, jak nie pada. Ale żeby całkiem dnia nie tracić, to no to przynajmniej mamy to docięte. Op. Dwa okna gotowe, ta część praktycznie gotowa. Stąd można chwilowo będzie rusztowanie już zabierać sobie i poznaczyć wtedy wszędzie repery. Może jeszcze tak zrobimy, że zbierzemy te rusztowania sobie i pooznaczamy od razu wszystkie punkty już na oknach. Na oknach, na każdym rogu. I nie ma szans, żeby tak to wyglądało, jak, jakby było murowane od razu. Zawsze będą jakieś tam przynajmniej małe ząbki. Dla mnie tak się zdecydowanie bardziej to podoba.
Jeszcze raz rzucisz, to do dentysty nie będziesz musiał chodzić.
I tak zostaje. Znaczy kontaktami się chłopaki wymieniają dentystów. <laughs> Który ma lepszego dentysta. Ta część gotowa. Jeszcze tutaj, gdyby nie padało do końca tygodnia, to spokojnie na parapetach, na wysokości parapetów już byśmy byli i na pewno mielibyśmy dozbrojone strefy, tam gdzie trzeba. Oczywiście tutaj nie będzie ich dużo. Tu gdzie są e, rdzenie po bokach okien, po pionach idą, to nie dozbrajam tych stref podokiennych, dozbrajam tylko takie okna jak jest tutaj, czyli luźne w miejscach, gdzie jest bezpośrednio przerwana ściana. No i tyle. Krótki odcinek dzisiaj. To niech sobie schnie, zostanie docięte w dniu jutrzejszym na spokojnie. I tu będziemy mieli temat gotowy. Może być tak też, że zostawimy to w ogóle na razie i dotniemy sobie to dopiero jak już będziemy mieli te ścianki wymurowane do wysokości nadproży. I wtedy, i wtedy może dotniemy już sobie y, całość. Może trochę lepsza pogoda będzie. Myślę, że i tak nie jest źle. No dzisiaj dzień niekoniecznie zaliczony pozytywnie. No ale nic nie poradzisz. Z pogodą nie wygrasz, trzeba się cieszyć, że możemy i tak w lutym pracować. Więc nie ma co narzekać. Także co, moi drodzy, za dzisiaj wam dzięki i do zobaczenia w dniu jutrzejszym. Mam nadzieję, że w lepszej aurze, mniej zimowej. Pamiętajcie tradycyjnie o łapeczkach. Jak jesteście nowi na kanale, to kliknijcie subskrypcję, żeby być na bieżąco. I do zobaczenia w dniu jutrzejszym. Trzymajcie się, cześć.